Podcast HR-UP, HR na wyższym poziomie, odcinek 59. Cześć, tutaj Agnieszka z HR-UP. Witam Cię serdecznie i zapraszam do posłuchania kolejnego odcinka podcastu HR-UP, HR na wyższym poziomie. Dla tych, którzy słuchają mnie po raz pierwszy, dwa słowa o mnie. Na co dzień pracuję jako IT Recruitment Manager w obszarze, powiedzmy, szeroko pojętego HR. Pomagam zarówno firmom, jak i kandydatom. Firmom w doborze najlepszych pracowników, a kandydatom w znalezieniu wymarzonej pracy. Więcej o mnie możesz znaleźć na moim profilu na LinkedInie bądź na Instagramie. W tym podcaście poruszam zagadnienia związane z HR i EB. Zachęcam Cię do subskrypcji mojego podcastu na Twoim ulubionym kanale, bo dzięki temu nie ominie Cię żaden odcinek. Zapraszam. No więc witam Cię w 59. odcinku podcastu HR-UP, HR na wyższym poziomie. W tym odcinku zgłębimy temat dotyczący tworzenia persony. No dobrze, ale zacznijmy od początku. O co chodzi z tą personą? Co to w ogóle jest persona, możesz zapytać. Persona jest to swego rodzaju reprezentacja typowego klienta, jeżeli mówimy w takim pojęciu ogólnym. Może to być reprezentacja typowego użytkownika, bądź w przypadku firm rekrutacyjnych, działów rekrutacji, może to być reprezentacja typowego kandydata. No i personę możemy budować w oparciu o badania, dane statystyczne, dane z systemów analitycznych itd., itd. Tak naprawdę im więcej mamy tych danych, tym lepiej. Persona zawiera informacje o naszym kandydacie dotyczące celów kandydata, potrzeb, obaw, tego, w jakim wieku jest nasz kandydat, czy na przykład zawiera też dane demograficzne. Także podsumowując, można powiedzieć, że persona to taki fikcyjny, uszczegółowiony profil użytkownika reprezentującego grupę docelową. Grupę docelową w zależności od tego, kogo szukamy, może to być grupa docelowa produktu, usługi lub działań. I persona, to co jest istotne, pomaga usystematyzować nam i urealnić wiedzę o naszych odbiorcach, o odbiorcach, którzy reprezentują naszą grupę docelową. Dzięki poznaniu lepiej odbiorców naszych komunikatów, my będziemy mieć większą pewność, że no właśnie te treści, które tworzymy, będą bardziej przemawiały do naszych kandydatów, do naszych klientów, będą bliższe ich oczekiwaniom. No i oczywiście dzięki temu, że będą bardziej dopasowane, <laughs> również efekty naszej pracy będą zdecydowanie lepsze. Także tworzenie persony pozwala nam po prostu lepiej zrozumieć, w naszym przypadku, w przypadku działów rekrutacji, pozwala nam lepiej zrozumieć naszych kandydatów.
No dobrze, jak już wiemy, o co chodzi z personą, to warto zastanowić się nad tym, jak ją tworzyć. Oczywiście na początku powinniśmy zgłębić opis stanowiska. Powinniśmy wiedzieć oczywiście, na jakie stanowisko poszukujemy kandydata, personę, do jakiego działu szukamy tej osoby, jakie powinna mieć umiejętności, kompetencje, wiedzę czy doświadczenie. Ale nie tylko. Warto, bo te informacje oczywiście uzyskujemy najczęściej od naszego hiring managera. Natomiast warto też zastanowić się nad motywacją naszej persony, nad tym, co może być jej celem, jaką może powinna mieć osobowość. Istotne jest, by wziąć pod uwagę, jakim językiem najlepiej się z tą osobą komunikować. I dzisiaj nie będziemy omawiać, ponieważ są różne rodzaje person, dzisiaj nie będziemy omawiać tych rodzajów person, skupimy się na takiej personie klasycznej. To, co warto zrobić na samym początku, przygotowując sobie personę, to w ogóle stworzyć draft dokumentu, który będziemy każdorazowo wykorzystywać przy tworzeniu kolejnych person. No i tak, jakie informacje powinny znaleźć się w takim formularzu? Po pierwsze to, o czym już wspomniałam, czyli dane demograficzne, czyli zastanawiamy się, kim jest nasza osoba, czyli przede wszystkim mówimy tutaj o płci, wieku, wykształceniu, miejscu zamieszkania, czy tak, gdzie takie osoby można szukać, czy w social mediach, czy w innych miejscach. Inną rzeczą istotną jest status zawodowy i zawodowe oczekiwania kandydatów naszych. Czyli jaki zawód w tym momencie wykonuje taka osoba, kto może być jej pracodawcą, kto jest jej pracodawcą, jakie uczelnie skończyła, a może właśnie w tym momencie studiuje, co motywuje pod kątem zawodowym potencjalnego kandydata, jakie on ma oczekiwania. Jak już wiemy, jaki ma status zawodowy, warto zastanowić się, jaki nasza persona ma status, nazwijmy to taki status życiowy i potrzeby prywatne. I tutaj również należy uszczegółowić, czy to jest osoba, która na przykład ma już swoją rodzinę, czy to na przykład jest osoba student albo zaraz po studiach, która nie ma właśnie takich zobowiązań związanych z rodziną, że musi zadbać o, nie wiem, opłatę kredytów, czy na przykład planuje kupno mieszkania. Ważne tutaj jest też, z kim taka osoba utrzymuje kontakty, kto jest na przykład autorytetem dla takiej osoby i kto może mieć wpływ na decyzję tej osoby o tym, czy na przykład zmieni ona pracę.
Dodać można też wartości w życiu tej osoby, jaki ona ma na siebie plan, no i jakie ma potrzeby prywatne. I na przykład warto się też zastanowić tutaj, na co przeznacza swoje wynagrodzenie. Kolejnym tematem są potrzeby zawodowe, czyli czego ta osoba oczekuje od pracy, co jest ważne w miejscu pracy dla naszego kandydata, dlaczego w ogóle pracuje, co mogłoby go zmotywować, mogłoby ją zmotywować do zmiany pracodawcy, jaki ma plan na swoją ścieżkę kariery, jakie są ambicje, gdzie potencjalnie chciałaby się znaleźć za rok, za dwa, a może w dłuższej perspektywie, jakie są właśnie jej plany zawodowe. No i to, co jest istotne, to to, jak nasz kandydat spędza wolny czas, jak wygląda jego dzień od momentu, kiedy wstaje, aż do wieczora. Jak jeździ do pracy, czym jeździ do pracy, czym zajmuje się po pracy, czy lubi aktywność fizyczną, czy ma hobby, a jakie może mieć hobby. Możemy się też pokusić o to, żeby spróbować się nad tym zastanowić. Jak spędza wieczory i weekendy, gdzie jego, ją można spotkać. Bo na przykład w zależności od tego, czy nasz potencjalny kandydat jeździ do pracy z autem, czy komunikacją miejską, my też musimy wiedzieć, w jaki sposób właśnie do pracy dociera, żeby wykorzystać możliwe środki przekazu do tego, żeby taką osobę po prostu znaleźć, zaapproachować, żeby dotrzeć do niej. Ważne jest też, by wiedzieć, z jakich social mediów nasza persona korzysta. No i czy w ogóle korzysta. A może zamiast social mediów lepsze będą billboardy, a może ogłoszenia w gazecie, a może jakiś inny rodzaj reklam w internecie. A może, bo też takie persony możemy mieć, które na przykład zwracają uwagę na ogłoszenia, które są rozklejone na słupach z ogłoszeniami. Jeśli będziemy mieli wiedzę na ten temat, to będziemy wiedzieli, jak tworzyć nasze kampanie rekrutacyjne, kampanie employer brandingowe. Będziemy wiedzieć, gdzie jest największa szansa, że nasza persona, nasz potencjalny kandydat <laughs> zobaczy właśnie nasze ogłoszenie. Warto zwrócić jeszcze uwagę na to, co przydaje się w tworzeniu person kandydata. Po pierwsze, to co jest istotne, to to, że persona powinna być realna i wiarygodna.
i zdecydowanie bardzo dokładnie opisane. Im więcej mamy informacji, tym bardziej wyrazisty staje się obraz naszego kandydata. Jak wspomniałam wcześniej, warto przygotować sobie szablon, warto zwizualizować naszego kandydata, chociażby przez to, żeby dodać zdjęcie. Można nawet nadać naszej personie imię, tak aby była bardziej ludzka, by bardziej do nas przemawiała. Zbierając też materiały do tego odcinka, w wielu artykułach na temat tworzenia person znalazłam informację, że warto dodać cytat. Coś, co nasz potencjalny kandydat mógłby powiedzieć, bądź może warto dodać motto, którym właśnie nasz kandydat kieruje się w swoim życiu. I co dalej? Warto też, aby pamiętać, że może zdarzyć się tak, że wcale na jedno stanowisko nie będziemy mieć tylko i wyłącznie jednej persony. Może zdarzyć się tak, że będziemy mieć kilka person. Wówczas też powinniśmy się zastanowić, która z tych person, które stworzyliśmy, będzie dla nas taką personą priorytetową, na której w pierwszej kolejności się skupimy. A pozostałe persony to takie, można powiedzieć, nice to have. A pogrupowanie person sprawi, że będziemy wiedzieli, co jest naszym celem, co jest naszym priorytetem i które persony powinniśmy brać pod uwagę w pierwszej kolejności w naszej rekrutacji. I ważna rzecz, jak stworzysz personę, to pamiętaj, że to nie znaczy, że tą personą masz się posługiwać do końca <laughs> i jej nie zmieniać. No nie. Zmieniają się warunki, w jakich żyjemy. Zmieniają się też często oczekiwania hiring managerów, ale co istotne, zmieniają się też oczekiwania i preferencje samych kandydatów. Dlatego za każdym razem, kiedy przygotowujesz nową rekrutację, nawet na to samo stanowisko, no warto sprawdzić, warto sobie zupdate'ować właśnie persony, warto sprawdzić, czy coś się tutaj nie zmieniło, a czy to nadal osoba, której poszukujesz, czy nie warto dodać do tej stworzonej persony pewnych informacji, pewnych aspektów. Przystępując do przygotowania persony, warto skorzystać na pewno z dostępnych danych i mogą to być takie dane, które można pozyskać w dosyć prosty sposób, jeżeli korzystacie z Google Analytics, czy na przykład firma prowadzi kampanię Google Ads, to warto na pewno wyciągnąć informację, kto właśnie na nasze na przykład strony wchodzi, kto nasze strony odwiedza.
No dobrze, ale jakie korzyści daje nam stworzenie persony? Wspomniałam o tym, że wiemy, gdzie taka persona może być, jak do niej dotrzeć. Można pomyśleć, że z jednej strony to jest ciekawa korzyść, ale z drugiej strony tworzenie person jest czasochłonne. I nie przeczę, zwłaszcza na początku, kiedy będziesz tworzył czy tworzyła swoją pierwszą personę, może to zająć trochę czasu. Z czasem na pewno jak nabędziesz wprawy, to cały proces będzie trwał krócej, jednak trzeba trochę czasu na niego poświęcić za każdym razem. No więc czy warto? Moim zdaniem warto, bo po pierwsze urealnisz swoją grupę docelową, będziesz lepiej rozumiał oczekiwania kandydatów, będziesz jakby lepiej wiedział, jaką formę przekazu wybrać. Są kandydaci, czy jest grupa kandydatów, do których najlepiej od razu przechodzić w korespondencji, w wymianie mailowej na ty. Jest jednak taka grupa kandydatów, dla której nie do końca taka forma przekazu jest atrakcyjna, dopuszczalna, wolą jednak zachować ten dystans. Dzięki stworzeniu persony będziesz wiedział, jaką formę przekazu wybrać. Po drugie, pozwoli Ci to na stworzenie właśnie efektywnej strategii dotarcia do kandydatów. Będziesz mógł lepiej zaplanować swoje działania, lepiej konstruować komunikaty właśnie pod konkretną grupę, czy wręcz pod konkretną osobę. No i dzięki temu wejdziesz, tak mówiąc trochę kolokwialnie, w buty persony swojego kandydata i będziesz bardziej świadomy tego, co dla twojego kandydata jest ważne. Podsumowując, stworzenie persony pomaga na dostosowaniu komunikatu marketingowego do grupy docelowej w prowadzonych działaniach marketingowych. A o to nam właśnie chodzi. No więc jeśli zapytasz mnie, czy warto tworzyć persony, to powiem Ci, że tak, że warto. I tak sobie myślę, że jeśli ten temat jest dla Ciebie interesujący, to koniecznie daj mi znać, a wtedy będziemy mogli się zagłębić w niego jeszcze bardziej i kto wie, może w jednym z kolejnych odcinków podcastu HR-UP, HR na wyższym poziomie opowiem o tym trochę więcej. To tyle na dzisiaj. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie ciekawy, to polub go proszę i podziel się nim z osobami, dla których zagadnienie dotyczące persony może być ważne, może być ciekawe. A jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana rekrutacją w obszarze IT, to nie przegap kolejnego odcinka. To będzie odcinek sztos. Nie zdradzę więcej dzisiaj, powiem tylko tyle, że szykuje się nowa seria w podcaście, którą ja sama jestem mega podekscytowana. Tak więc stay tuned i bądź ze mną za tydzień. Do usłyszenia już za tydzień w środę. Cześć!